Witam wszystkich serdecznie, Waldek, kanał Fotomix. Jak co poniedziałek zapraszam na y, dawkę wiedzy o Photoshopie. Dzisiaj będzie to zabawa właśnie poprzez naukę, czyli stworzymy zdjęcie w zdjęciu, taki efekt polaroidowy, który jest bardzo często wykorzystywany, jeżeli chodzi o prezentację swoich zdjęć. Dodatkowo zobaczycie, jak tworzyć maski przycinające, które są niesamowicie kreatywne i można je w bardzo fajny sposób wykorzystywać do innych swoich projektów. Także zachęcam do obejrzenia, będziecie mogli stworzyć bardzo fajną, bardzo fajny kolaż ze swoich zdjęć właśnie dzięki tym przykładom, które teraz pokażę na jednym zdjęciu, a Wy możecie sobie spokojnie zrobić z tego i animację, i pojedyncze zdjęcie. Dlatego nie przedłużając, osoby, które są pierwszy raz na moim kanale, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Co tydzień jest nowa dawka wiedzy o Photoshopie, o edycji zdjęć, tak samo jest Lightroom w piątki, niektóre. Jest także dawka, jeżeli chodzi o edycję filmów, czyli After Effects i Premiere Pro. Dowiecie się na moim kanale praktycznie wszystkiego. Jest to już chyba w Polsce największy kanał, jeżeli chodzi o wiedzę dotyczącą Photoshopa. Nie przedłużając, wskakujemy i pokazuję, jak zrobić właśnie efekt polaroidowy zdjęcia w zdjęciu.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów.
Jeśli mamy jakieś wybrane swoje zdjęcie, dajmy na to z wakacji, z przyjaciółmi, to oczywiście mając tło, kopiujemy jeszcze jedną warstwę, czyli robimy kontrol J dla systemów Windowsa, Command J dla systemów macowskich. Dostaliśmy tutaj, jak widzicie, warstwę skopiowaną naszego backgroundu i teraz będziemy tworzyć obraz czarno-biały, czyli przejdziemy na dół tutaj na tą ikonkę i wybieramy czarno-biały. Tutaj nie będę się zagłębiał w różne odcienie, można po prostu wcisnąć przycisk Auto. Photoshop sam nam ustawi odpowiednio suwaki, żeby obraz był przyzwoity. Zamykam to i przenoszę warstwę pomiędzy nasze te dwa, dwie warstwy ze zdjęciem, czyli łapię lewym klawiszem myszy. Jak widzicie, pojawiają się takie dwa paseczki. Puszczam I w tej chwili jak wyłączę górną warstwę, mamy jedno zdjęcie kolorowe i te czarno-białe. Możemy kliknąć tutaj sobie z boku na nazwę tutaj naszej warstwy pierwszej i na przykład nazwać ją ramka. I będziemy już dalej wiedzieli mniej więcej, na których warstwach mamy pracować. Następnie musimy narysować wielkość naszej ramki, czyli z narzędzi tutaj z lewej strony z paska wybieramy prostokąt lub wciskamy klawisz U na klawiaturze. Dostaliśmy, jak widzicie, na górze pomocniczy pasek, w którym możemy zmieniać wszystkie funkcje, które dotyczą właśnie tego naszego kształtu. I pierwszym jest wypełnienie. Tutaj jeżeli klikniecie na kolor w tym prostokąciku, możecie sobie przejść i wybrać jeden z tych na pasku lub klikając tutaj wybieracie sobie, jeżdżąc, dowolny kolor. W tym wypadku nie ma znaczenia, jaki to będzie kolor. Czyli ja tam dałem taki coś koło niebieskiego. Obrys wyłączamy, czyli ten przekreślony, tutaj przekreśloną ikonkę, także obrys nie będzie nam potrzebny. I rysujemy prostokąt, czyli klikamy w którymś miejscu, trzymamy przycisk lewy klawisza myszy i ciągniemy tak, jakbyśmy chcieli właśnie zrobić naszą ramkę. Jeżeli chcemy, aby była proporcjonalna kwadratowa, wtedy wciskamy klawisz Shift, a jeśli nie, to po prostu przeciągamy w ten sposób i dostaliśmy wypełnienie. Jeśli na przykład to można wyłączyć, ale tutaj także możemy zmienić te opcje, o których mówiłem tutaj wcześniej. Zamknę to okno. Jak widzicie, tutaj jednego człowieczka wyszły włosy i mamy takie punkty, które możemy po prostu złapać i jeszcze raz rozsunąć naszą ramkę. Tutaj także możemy na przykład sobie to zmniejszyć, prawda? I mamy coś takiego. I teraz musimy warstwę z naszą, z naszym tym prostokątem przenieść pod warstwę ze zdjęciem z ramką. Czyli jak było wcześniej tutaj z czarno-białym, łapiemy lewy klawisz myszy, przenosimy pod zdjęcie i dostaliśmy coś w tym stylu. I teraz musimy zrobić coś takiego jak maskę przycinającą, czyli przechodzimy na warstwę ze zdjęciem, klikamy prawy klawisz myszy i mamy Create Clipping Mask, czyli utwórz maskę przycinającą.
I zobaczcie, co się stało. Mamy tylko kolorowy obraz, czyli to zdjęcie nam się wpasowało idealnie właśnie w tą maskę. Czyli pięknie nam właśnie ta miniatura zdjęcia wkomponowała się w nasz kształt. Jest to dosyć kreatywna opcja, którą możecie wykorzystać na przykład, żeby stworzyć napis, który będzie zdjęciem, tak jak tutaj był kształt prostokątu, może być napis, może to być przeciąganie pędzlem, które także da taki efekt. Jeżeli dacie grubszy pędzel, możecie ten efekt zrobić tak, jakby pociągnięcie były właśnie pędzla. I teraz będziemy tworzyli ten efekt właśnie Polaroidu, czyli przechodzimy z powrotem na naszą warstwę z prostokątem i tutaj przechodzimy na dolną część i z opcji mieszania wybieramy obrys. Pamiętajcie, że musimy tutaj mieć zafajkowany i aktywny ten obrys, bo inaczej będziemy robili, a nie będzie widać tutaj na naszym zdjęciu, co robimy. I teraz tak, rozmiar dajemy na sześćdziesiąt pięć, położenie wewnątrz, tryb mieszania zwykły, krycie sto procent, rodzaj wypełnienia kolor i klikając tutaj na ten kolor możecie sobie zmienić kolor ramki. W tym wypadku robię to na kolor całkowicie biały. Klikam OK i dostaliśmy, jak widzicie, już taką fajną rameczkę. Teraz musimy przejść do cienia, czyli klikamy na cień i tutaj tryb mieszania na pomnóż, kolor, jak klikniecie, oczywiście możecie także wybrać różny. Ja w swoim przypadku wybrałem czarny, czyli zjeżdżamy same zera, OK. I tutaj opacity to w zależności od tego, jak tam później będziecie sobie mogli to dostosować. Ja krycie właśnie ustawiłem na czterdzieści procent. Kąt możemy ustawić na jakieś sto trzydzieści trzy i tutaj odległość dziewięćdziesiąt dwa, rozpiętość dziesięć i rozmiar czterdzieści, resztę pozostawiamy nietknięte. I tutaj powiem Wam jeden taki mały tip, jeżeli chodzi właśnie o to, co teraz robimy, a właściwie o cień. Mało kto wie, że jeżeli mamy otwarte to okno i aktywny właśnie Cień. Możemy na naszym zdjęciu, jeśli, patrzcie, złapiemy cień, przesuwać go właśnie bezpośrednio, a zmienia nam się, jak widzicie, dystans i kąt. Czyli możemy pięknie sobie dostosować to do swoich potrzeb, nie tutaj właśnie w oknie dialogowym, a po prostu łapiąc cień przesuwać. OK. I mamy już. Klikam OK i nasze zdjęcie jest gotowe. Jeśli byśmy chcieli na przykład zmienić położenie naszego, naszej ramki, wybieramy narzędzie Move Tool i zobaczcie, przenosząc w dowolne miejsce naszą ramkę, automatycznie przenosimy wszystkie, właściwie przenosi się całe te kolorowe zdjęcie w to miejsce, w którym jest ramka, czyli jest to bardzo fajne i bardzo ciekawa opcja. Oczywiście w tym momencie możemy także, jeśli klikniemy na ramkę, pojawiają nam się tutaj te punkciki. Możemy także tą ramkę zmniejszać lub zwiększać. Jeśli nie macie tych punktów, to po prostu należy nacisnąć kontrol T i mamy transformację, gdzie, o proszę bardzo, możemy sobie zwiększać z shiftem, będzie to bez trzymania proporcji. Natomiast jeśli przejedziecie myszką tutaj przy tych rogach, zobaczycie, zmienia się kursor w takie dwie strzałki, czyli znaczy, że możemy przekręcić naszą rameczkę, troszeczkę zrobić ją krzywą. Zatwierdzamy transformację i proszę bardzo, mamy bardzo ciekawy efekt, jeżeli właśnie chodzi o stworzenie zdjęcia w zdjęciu.
Dziękuję za obejrzenie. Oczywiście łapka w górę, jak film się podobał i mam nadzieję, że będziecie wykorzystywać te maski, aby tworzyć, tak jak powiedziałem w czasie filmu, efekty na zdjęciu, na napisach, przepraszam, które, w które można wkomponować zdjęcie lub, tak jak wcześniej także wspominałem, pędzlem malować i tak samo wstawiać swoje elementy zdjęciowe, czyli kombinacje są praktycznie tylko tutaj. To, co wymyślicie, Photoshop Wam stworzy. Nie przedłużając, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie i zapraszam na następny tutorial, na następny poniedziałek. Cześć!